A dzisiaj za papierową płacisz, kurwa.
Nie wiem.
Co mnie kurwa przepychasz, ziomek? Na chuj, to, no co kurwa? Ej, co? Ziomuś.
Weź, Meduza, odejdź. Jakiś typo przyćpany. Przestań już, jakiś przyćpany typo, odejdź. Słyszysz? Dzięki wielkie.
Kurwa mać.
Ewidentnie był kurwa na coś, ale nie wiem. Jakby nie było kamery, to młotek już bym miał w ręku.
Ale się przestraszył.
Siemanko widzowie, z tej strony zwariowany Tuszol i zapraszam was na kolejną dawkę przecudownych, prześmiesznych TikToków. <laughs> Ja pierdolę. Jest jak subskrypcja.
Jak się czujesz po koncercie? Wróciła zajawka? Stary, tak, w chuj, no już się nie mogę doczekać z tego koncertu. Masakra to jest, nie? Tak, to jest zajebiste. <laughs> Kurwa, weźcie mnie nie denerwujcie w święta, co?
Co jest? Ej, dałem typowi 99 w 7. Ja wypierdalam z tej gry, kurwa.
Tutaj blondynka.
Mordo Wardęga dyma Kasix na live. Serio? No współczuję mu.
To było super.
Tak, jak ty mi groźby karalne na Instagramie wysłałeś na privie.
Tak, kurwa.
I powiedziałeś, że mam zakaz wjazdu do Warszawy.
Tak, kurwa. Bo ja jestem tą kurwa osobą, która może dać komukolwiek jakikolwiek kurwa zakaz wjazdu gdziekolwiek.
Dawałeś, dawałeś. Powiedziałeś, że nie mam prawa jeździć limonowym pakiet po ulicach, chłopie, ten, bo tylko K3 Shelly może jeździć po mieście.
Co ty, właśnie jakbym się z tobą spotkał, to zajebiście, to szydera.
Maybe a big nose.
Big nose, yes. Co na wystawie, to i w sklepie, Dorotka.
Okay. Now about the character, maybe.
O to, czy kurwa te zęby, co ma wyjebane, to były zepsute, dlatego mu wyjebali, bo czemu mu zostawili parę zębów, kurwa?
No kurwa, no bo... No czemu mu zostawili parę zębów?
A nie wyjebali wszystkich, ma mieć wszystkie sztuczne.
No zdrowe mu wyjebali i zepsute mu zostawili, Maciek.
Dobra, weź, kurwa. No nie wiem, jak się wstawia zęby, czy się wypierdala, jak to będzie miał, czy kurwa jakieś te litówki, czy kurwa te.
O Merghani, coś ty mi zrobił! Wszystkie zęby zjadłem! Takie dobre!
Nie, jakiego mida? Ja pikowałem mida.
To co powiedziałeś, że picie, kurwa?
To longa piknął, nie mida.
O, przecież pit to jest na midzie, kurwa.
Nie, ciemnia jest na midzie, pit to jest kurwa w piachu.
Aha, dobra, przepraszam.
Daj no MK Shelly.
Przepraszam, przepraszam. No moja wina.
Heniu, Heniu, no przecież oślepnę. Nie ogłuchłaś, to nie oślepniesz. Dobre.
Nie, jeszcze raz, czekaj.
Dobre.
Kurde, mocne. Zajebiście. Wyszło to nam chyba.
Dobre, no pewnie, że tak.
I knife, I knife, I knife, I knife, I knife, I knife, I knife. I knife, I knife, I knife. Don't, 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 don't go, don't go, don't, don't go yellow. Ty kurwa! Dobra. Nie no.
On się odwrócił czy co?
No, nie, odechciało mi się grać właśnie, nie?
Przepraszam, musiałem. Tylko zanim szedłeś, chuj. A co tam się zdarzyło?
No rzuciłeś flesza i on się odwrócił, kurwa, na mnie, no.
Czy zajęłem jakiejś babie? Nie, nigdy w życiu nie podniosłem, kurwa, ręki na babę. No nie, no dobra, raz fronta, nie, gdzie fronta, kurwa. Ja mówię, dobra, dobra, już jest chuj, już szoty lecą. Low kicka, kurwa, low kicka, ale sama chciała, sama chciała. No.
Streamer.
Jebane, to jest gówno jebane.
Nagrało się chociaż.
No zajebiście. Dawaj, dawaj, dawaj.
Jedzie B w chuj. Leży draba jeszcze.
Spokojnie, ja tu jestem. Może tu przeładuję, co i przeładuj.
A, on.
Mówię kurwa, że tu jest! No ja pierdolę, no. Kurwa, już napierdalał.
Te Ferrari były takie czerwone Ferrari były, to wiocha jak chuj. Wy nie znacie jeszcze młodzi tego. Ferrari były takie, były Ferrari czerwone, czarno-niebieskie Mercedesy i BMW były. Ja kupiłem Mercedesa czarno-niebieskiego. Te buty nosiłem je przez chyba... One pół roku przetrwały i mi się roz... jak szmatyc, nie? Ale wtedy za nie dałem 5 stów, a tamte czasy to było dzisiaj, bo to było 15 lat temu.
Poczekajcie, bo pokazuję to na streamie, nie wiem, czy to nie jest kurwa Jasper w topa.
Co?
Co?
O kurwa.
Kurwa, ty, 112 dolarów taka karta.
Gdzie to się kupuje?
Z podpisem.
I wali do tego gruchę,
Ale to, ale karta
Autentyk autogram. Stary, beket dycha, beket dycha.
Ale to w tym to musiałbyś na pewno w rękawiczkach to otwierać, kurwa.
I have question. Two questions for you.
Two questions for me. I'm listening.
Okay. Dorota, what is the difference between ball and a cow?
Between bull and what?
No, no, no. Dorota, what is the difference between bull and a cow? Cow, cow.
Ah, a bull and a cow.
Yeah.
I have no idea.
The bull smiles while being milked.
Jesus Christ, Adrian, please.
<laughs>
Mhm.
Ja jestem dziwny.
Jesteś simpem, kurwem, masz u każdej streamerki moda albo viba, lajkujesz cycate laski. Jesteś kurwiarzem. I kurwiarzem.
Ja pierdolę. No nie mogę, kurwa, no o co jej chodzi?
A mnie nóżki już bolą. Ała! Ała!
I co miał ten zastrzyk na celu?
A! Skurcz! Paluszki mi się wygięły już. Ała! Ała, ała!
Daj, lecą.
Nice,
O kurwa!
Dawaj jeszcze jeden.
Pałac mógł wejść.
Ja trzymam pałac. Nice. Brawo, Gini, kurwa, high five. Puh. Dawaj.
Tak.
Witam za nogi.
Kseniot, kurwa, mówię ci, że myślę w tej grze, kurwa, dlatego wychodzę, kurwa, na pewności wiem, że będzie zachodził plecy, wychodzę, ba, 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 kurwa.
Siadam Majora.
We boost, we boost.
Dawaj, dawaj. Widzisz, widzisz.
Ta kurwa, zajebana kurwa. No kurwa!
Party pioneers. Party pioneers.